Spotykamy się podczas Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego w Kielcach, na którym obecna jest tradycyjnie firma MISTA. I proszę nam powiedzieć, co w tym roku Państwo prezentujecie i jakie nowości?
W tegorocznych targach e, oczywiście nie mogło zabraknąć naszej Oncilli, e, która została wyposażona w nowe e, produkty, które powstały w wyniku współpracy z różnymi firmami z Polski i z zagranicy. E, można zauważyć e, stelaż e, razem z siatką przeciwdronową. E, można również zauważyć runflaty, e, systemy przeciwdronowe, e, systemy wsparcia I T, które znajdują się e, w środku pojazdu. E, można przede wszystkim również zobaczyć naszą nową wieżę e, do trzydziestomilimetrowego, em, do trzydziestomilimetrowej armaty, e, jak również nasz nowy pojazd, kompletnie nowy wóz, e, który nazywa się Margay. E, jest to nowy pojazd, nie jest to kontynuacja Oncilli. E, całkowicie inne wymiary, inne kształty, inne układy, e, nowoczesna technologia. Ten wóz ma spełniać natowskie standardy, e, dlatego, e, tutaj, e, bardzo był długo wyczekiwany. E, I również na tym pojeździe znajduje się nasza nowa wieża, e, pod Browning, e, również naszej konstrukcji.
No właśnie, jak Pani wspomniała, w tym roku Państwo prezentujecie Oncillię wyposażoną w, w siatkę antydronową i to jest rozwiązanie, które wspólnie z firmami z Ukrainy Państwo opracowaliście. I jakby mogła Pani więcej, czy ten produkt już jest na froncie, jest testowany, czy coś więcej na ten temat, jakby mogła Pani.
Tak, tak, oczywiście. E, jeżeli chodzi o siatkę przeciwdronową, tutaj, e, jest ona już testowana na, e, warunkach bojowych na Ukrainie, e, i ma bardzo dobre opinie ze względu na swój, em, nietypowy sposób działania. E, nie jest ona stricte przywiązana, mocno przytwierdzona mocno do pojazdu. Ona może tutaj poruszać się na wietrze, dzięki czemu drony mają problem z, e, wybuchem tutaj kontaktowym ładunku. E, a jeżeli już nawet dojdzie do tego wybuchu, to jest on pod niekorzystnym kątem, e, dzięki czemu też tutaj pojazd, e, ma większe szanse na, na uniknięcie jakiejkolwiek szkody. E, mogę też powiedzieć, wspomnieć o ostatniej sytuacji, w której, e, właśnie Oncilla została zaatakowana przez siedem dronów jednocześnie, e, i ze względu na, e, zastosowaną siatkę Nie, nie został w żaden sposób uszkodzony tutaj korpus pojazdu, jedynie wiadomo siatka, ale to do, do tego też służy. Także, e, tutaj jeżeli chodzi o to rozwiązanie, jest bardzo dobre i, i cieszy się tutaj popularnością na wojnie.
Czy Państwo planujecie też te rozwiązanie no, adaptować do nowego pojazdu Margaya, ale też i oferować producentom innych pojazdów?
E, tak, oczywiście. E, tutaj jeżeli chodzi o nasz nowy produkt, e, Margay, to jak najbardziej będzie na pewno wyposażony w tą siatkę. E, również jesteśmy otwarci na, e, nawiązanie właśnie współpracy z innymi firmami, również producentami pojazdów, e, w celu, e, możliwości sprzedania siatki i dostosowania do innego pojazdu. Również stelaż, jeszcze nie wspomniałam, e, jest, e, składany, więc też jest to dosyć wygodne rozwiązanie. Jeżeli jest potrzeba, to rozwijamy stelaż, jeżeli nie, składamy i nikomu nie przeszkadza. Także, e, jest on bardzo kompatybilny z różnymi, e, będzie bardzo kompatybilny z różnymi pojazdami.
To są jakby produkty, które Państwo po-, pokazujecie w tym roku. E, część, no to rozumiem, jeszcze etap jest badań i, i prototypów. I jak właśnie jakie są plany firmy na, na kolejne lata związane z tymi produktami, też może kolejnymi nowymi, e, re-, wdraża-, wdrożeniami?
E, oczywiście jeżeli chodzi o Oncillę, tutaj cały czas jest ona na bieżąco sprzedawana na rynek obrony Ukrainy, e, w różnych konfiguracjach w zależności od potrzeb, e, tutaj klienta. E, I ponadto osobno, e, Margay właśnie przechodzi wszelkie badania i, e, proces kodyfikacji. E, ma spełniać wszelkie wymogi natowskie i ma, mamy nadzieję, że nie będzie tylko i wyłącznie sprzedawany na obecnie tutaj do naszego obecnego głównego klienta, ale również i na inne rynki natowskie.
A, a wspominała Pani, że te wie-, wiele tych nowych rozwiązań to jest też i współpraca z podmiotami krajowymi, polskimi i, i zagranicznymi. Właśnie jak, e, tutaj się ta współpraca i czy poszukujecie też Państwo nowych partnerów i, i w jakich obszarach?
Oczywiście cały czas, e, chcemy rozwijać, stawiamy na rozwój firmy, e, dlatego też poszukujemy nowych partnerów do współprac, do nawiązania, do wymiany wiedzy, technologii. Em, Jeżeli chodzi o obszary, to takie, które będą w stanie wesprzeć wojsko w walce.